Przychodząca para na wesele raczej nigdy nie włoży do koperty tyle, co ten podstawowy talerzyk kosztuje, więc dla par y, wyprawienie takiej dużej imprezy jest teraz naprawdę ogromnym wyzwaniem i obciążeniem finansowym.
Pamiętam też, jak mi mówiłaś, że niektórzy wrzucają pocięte gazety albo puste koperty.
Tak.
Wiesz, że nie mogłam ci wtedy uwierzyć, aż w końcu moi znajomi wyprawili ślub i zdarzyło.
I dostali? No niestety.
Mega przykre.
Bardzo. Jak składaliśmy sobie przysięgę, laudasz i były takie grzmoty, więc ja w ogóle cały ten kościół aż się trząsł po prostu. Było tak głośno. Trzęsłam się z nerwów, pociły mi się dłonie, mój mąż też tak cały drżał, więc niesamowite e, doświadczenia.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz, a u mojego boku piękna Iza Janachowska. Cześć, Iza.
Cześć.
Jesteśmy oczywiście na konferencji ramówkowej Polsatu, pogotowie ślubne znów na antenie, ale wiemy, że ty z powodzeniem działasz także na YouTubie. I moje pytanie brzmi, co jest ci bliższe? Czy jednak YouTube, internet, czy ta telewizja?
<gasps> Bardzo to jest trudne pytanie. Powiem Ci, że wiele osób twierdzi, że jestem zwierzem telewizyjnym i ja tak czuję, że bez telewizji nie mogę żyć, że jednak bardzo lubię tą pracę, bo ona jest inna od każdej innej. Natomiast też w internecie już jestem tyle lat, że ciężko powiedzieć, którą bardziej kocham. Mogę Ci powiedzieć, że z żadnej nie chciałabym rezygnować.
Nie wiem, czy słyszałaś, konkurencja, czyli T V N też przygotowują taki program, no ty tam przez wiele lat byłaś królową, a teraz tę funkcję ma objąć podobno, tak mówią, Małgorzata Rozenek. Co ty na to?
Zobaczymy.
Ale nie obawiasz się konkurencji? Czy rywalizacja jest fajna, czy, czy, czy w ogóle postrzegać to w takich kategoriach?
Ja mam takie poczucie, że po pierwsze w telewizji dla każdego, absolutnie każdego jest miejsce. Małgosia sprawdziła się już przy różnych tematach, więc wiem, że ona też jest ambitna i lubi wyzwania. Natomiast dla siebie w tej chwili wydaje mi się, największą konkurencją jestem ja sama, bo po prostu biję się ze sobą, żeby być coraz lepsza, iść do przodu, rozwijać się, inspirować, pokazywać, uczyć. Więc no, tak staram się być po prostu najlepszą wersją siebie.
To jako ekspertkę od ślubów zapytam cię oczywiście o odnowienie przysięgi przez Anię i Roberta Lewandowskich. Tak. No zrobiło to furorę w mediach. Widziałaś te zdjęcia?
Widziałam.
Jak ci się podobała jej suknia?
Wydaje mi się, że ta suknia była perfekcyjnie wpisana w to miejsce. Idealnie pasowała do tej zieleni, do tej natury, do tej Toskanii. To się wszystko absolutnie spinało.
A sam Robert Lewandowski?
Boże, powiem ci, że nawet uwagi na niego nie zwróciłam. Jak on wyglądał? A to też dobrze.
Beżowy, wiesz.
<laughs>
Pasujący do y, Ani.
Pasujący do Ani, bardzo dobrze.
No to teraz dłuższą chwilę poświęcimy oczywiście tobie, dlatego że minęła tobie i Krzysztofowi dziewiąta już rocznica ślubu.
No. Tak.
Leci czas.
Ja nie wiem, kiedy to się wydarzyło. E, bardzo szybko ten czas nam przeleciał. E, my zaczęliśmy Dziesiąty, dziesiąty rok małżeństwa teraz, ale jednocześnie zaczęliśmy dwunasty rok bycia razem w związku, więc dwanaście lat, no to jest kawał czasu, umówmy się. No to zaciało po prostu tak. Ja nie wiem, czy z czego to wynika, czy z tego, że ten czas faktycznie tak szybko płynie, czy z tego, że my żyjemy na takich obrotach i, i, i w takim tempie. Natomiast fajnie, że po tych dwunastu już latach, no bo jednak od ślubu to jest jakiś okres, ale jesteśmy razem już dwanaście lat. Fajne jest to, że ciągle nam się nie nudzi ze sobą. I w tych ostatnich latach muszę też przyznać, że mam ogromne wsparcie od mojego męża też w, w mojej pracy, w biznesie. On jest w to bardzo zaangażowany. On jest też osobą masakrycznie ambitną. On jeszcze sobie wymarzył stworzenie biznesu większego, który zrobił do tej pory. Więc no, jest marzycielem, kreatorem, wizjonerem i uwielbiam go za to.
I wiem, że też sporo czasu poświęca Chrisowi. Jak ostatnio z nim rozmawiałam, to akurat właśnie siedział i słyszałam, jak tam Chrisek gada.
No bardzo dużo. Tak, bardzo, bo jak jestem na planie, czy na jakichśkolwiek zdjęciach, czy no po prostu jakkolwiek nie ma mnie w domu, no to on zajmuje się dzieckiem. Jest super tatą. No może czasami puszcza za dużo bajek, ale już nie bądźmy małostkowi.
Pytanie, czy myśleliście właśnie o takim uhonorowaniu tego wyjątkowego dnia, no bo niedługo dziesiąta rocznica ślubu. Ten rok zaraz zleci i być może fajna by była taka, e, takie odnowienie przysięgi małżeńskiej.
Tak. Powiem ci szczerze, że bardzo nad tym myślimy. Chcieliśmy e, chyba zrobić pią... Tak, chcieliśmy odnowić pią... na, na pię... pięciolecie, ale wtedy urodził się Chris, e, więc on się urodził w maju, a my mieliśmy w czerwcu, więc tak od razu po moim porodzie nie chcieliśmy tego robić. E, I teraz na tą dziesiątkę się czaimy, tak. E, nawet, nawet za moment jadę oglądać e, miejsce, w którym może to zrobimy, więc e, zaczynamy o tym myśleć, bo też z, z doświadczenia wiem, że żeby to zrobić dobrze i na spokojnie, trzeba odpowiednio dużo czasu, e, więc w sumie z takim no prawie rocznym wyprzedzeniem sobie zaczynam dłubać.
To trzymam kciuki, by wszystko poszło zgodnie z planem, a sam e, ten moment ślubu, czyli te dziewięć lat temu, kiedy stanęliście na tym ślubnym e, kobiercu, jak to wspominasz?
Słuchaj, jak składaliśmy sobie przysięgę, lał deszcz i były takie grzmoty, więc ja w ogóle, cały ten kościół aż się trząsł po prostu, było tak głośno. Ja byłam przerażona, wszyscy goście mi potem mówili, że to dobrze, to na szczęście. Nie wiem, może mnie po prostu pocieszali, <laughs> że miałam beznadziejną pogodę, ale no wspaniałe emocje i um, no i taka bardzo wzniosła ta chwila. Także super, bardzo trzęsłam się z nerwów, pociły mi się dłonie, mój mąż też tak cały drżał, więc niesamowite doświadczenia.
No ale trwa to do dziś i niech trwa i trwa.
Tak, tak, ta bajka niech trwa.
I wszystkim takich udanych ślubów, ale przede wszystkim związków i małżeństw życzymy, nie? Bo teraz tak szybko się wszystko rozpada. Ostatnio właśnie ktoś mi powiedział, że Boże, taki długi związek w show-biznesie, no ale nie do końca jest to związek show-biznesowy, umówmy się. Więc tak, trzymamy kciuki za siebie i za was.
No i przejdę do uwielbianego tematu przez e, widzów. Rozmawiam o tym, co sezon ślubny i co sezon mam wrażenie, że ta cena za talerzyk się e, zwiększa.
No niestety.
Jak jest w tym roku? Bo sezon trwa w najlepsze.
No, <laughs> inflacja nie odpuszcza. Faktycznie te ceny za talerzyk poszybowały bardzo w górę. E, jestem zszokowana, jakie są praktycznie minimalne ceny, one są już tak wysokie. E, I tak jak kiedyś młodzi na przykład przeliczali sobie, że to z kopert pokryje talerzyk, że może, żeby wyjść na zero albo zapłacić niewiele za wesele. Teraz to nie ma absolutnie żadnej szansy i odzwierciedlenia w rzeczywistości, bo przychodząca para na wesele raczej nigdy nie włoży do koperty tyle, co ten podstawowy talerzyk kosztuje. Więc dla par y, wyprawienie takiej dużej imprezy jest teraz naprawdę ogromnym wyzwaniem i obciążeniem finansowym, wielkim.
Ale tak myślisz, że nie włoży, bo pamiętam i to była naprawdę świetna rada, którą ja zresztą stosowałam w swoim życiu, że ile należy dać do kopercie młodej y, parze, czyli właśnie ta cena za talerzyk i może troszkę nawiązki.
No.
Mówisz, że teraz to już się nie sprawdza.
No wiesz, załóżmy, że ten talerzyk kosztuje no przynajmniej te trzysta pięćdziesiąt złotych. Naprawdę w takich miejscach typu y, okolice miast, nie, nie w centrum, no to jest siedemset złotych. No nie każda para idąc na wesele włoży ci siedem stów. Raczej wrzucą pięć stówek na przykład. Więc no jest ciężko dla młodych, bardzo.
Pamiętam też, jak mi mówiłaś, że niektórzy wrzucają pocięte gazety albo puste koperty.
Tak.
Wiesz, że nie mogłam ci wtedy uwierzyć, aż w końcu moi znajomi wyprawili ślub i zdarzyło.
I dostali? No niestety.
Mega przykre.
Bardzo, bo ja uważam, że lepiej nie dać niż e, po prostu posuwać się do takich ruchów, które są absolutnie niekulturalne, e, niewytłumaczalne w żaden sposób e, i bezpodstawne. Jak nie możesz dać koperty, to nie daj. Jak głupio ci wejść bez koperty, to włóż do niej kartkę z życzeniami, no cokolwiek, ale bo to jest po prostu absolutne chamstwo wobec młodej pary.
Zapraszamy na Pogotowie Ślubne w telewizji Polsat.
Tak, będzie pięknie.
Twój kanał na YouTubie, ja śledzę miliony widzów także, także obie formy polecamy i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Tak. Dziękuję. Jezu, z nią jest zawsze tak miło.